Szczęść Boże.
Dorota i Marek. Najbardziej w postaci księdza Franciszka Blachnickiego zachwyciło mnie, zachwyciło mnie jego dążenie do wolności i to, że wiedział, w czyje ręce tą wolność złożyć. Wszystkie swoje sprawy zawierzał zawsze Niepokalanej i tym właśnie rzucił światło na nasze życie, że to właśnie Niepokalana prowadzi naj, najszybciej, najpewniej do Chrystusa. Krucjata wyzwolenia człowieka, w której walczymy o wolność, nie tylko dla siebie, ale i dla innych, jest bardzo dobrym ćwiczeniem duchowym, które pozwala rozpoznawać wszelkie zagrożenia dla naszego małżeństwa i która pozwala nam właśnie bronić się przed różnymi zniewoleniami. Także kiedyś Franciszek powiedział takie słowa, że najgorszą niewolą, która istnieje, jest niewola, jest to niewola własnego ja. I tutaj właśnie rzuca światło bardzo duże, jak postępować w życiu. Także na rekolekcjach zostaliśmy podprowadzeni do zawierzenia się Niepokalanej i oddania jej całego swojego życia, a także naszego małżeństwa. Więc właśnie to światło, które płynie z nauczania Franciszka Blachnickiego o odkrywaniu wolności dziecka Bożego i o zawierzeniu Maryi jako największym darze, który możemy właśnie tutaj dostać w ruchu Światło-Życie.
Mnie natomiast w dziele księdza Franciszka, w całym ruchu, najbardziej fascynuje tak jakby wielkość tego dzieła, wielkość wspólnoty ruchu Światło-Życie.
Te osoby, które spotkaliśmy, w których można śmiało powiedzieć, że spotkaliśmy księdza Franciszka, jego odbicie, jego blask, jego geniuszu, osoby właśnie spotkane na rekolekcjach czy, czy na różnych dniach wspólnoty, no pozostawiły ogromne piętno w naszym życiu. Tutaj bardzo długa lista takich osób jest w naszych sercach i, i to jest coś, co szczególnie ksiądz Franciszek w, zostawił mi w, w testamencie i za to chwała Panu.
Chwała Panu.